Dziękuję wszystkim patronom Akademii Gitary, bo to właśnie dzięki waszemu wsparciu mogę robić to, co kocham najbardziej. Wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie, takie jak wideo tabulatury, pliki Guitar Pro oraz tabulatura w P D F-ie, są dostępne dla patronów oraz dla osób wspierających kanał. Informacje o tym, jak uzyskać dostęp do materiałów, znajdziesz w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tą piosenkę. Jeśli tak, to daj znać w komentarzu, jak Ci poszło, zostaw łapkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybuj ten kanał. Możesz również rozważyć zostanie patronem i za drobną kwotę wsparcia zyskać naprawdę wiele edukacyjnych gitarowych materiałów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.